Boże! No nie róbcie takiego teatru, no! No weźcie jakąś piękną literaturę Dostojewskiego, weźcie Kafkę, weźcie! No przecież to, co robicie, to jest jakaś stajnia szabo, tfu!
Odezwę swoje słowo.
Czyń więc, co do ciebie należy.
Tak więc uczynię.
Mnie droga, zrywa mnie droga, zrywa mnie droga.
Dobra już stąd.
Młodzież lubi coś takiego nowego, zaskakującego, czy w ogóle artyści, którzy gdzieś przyjeżdżają, chcą też jakby przekroczyć pewnego rodzaju granice, spotkać się z kimś, zrobić coś nowego. Ja myślę, że tego rodzaju rzeczy są bardzo ciekawe, bo w większości jednak festiwale są jednak takie bardzo jednorodne, znaczy przyjeżdżamy, pokazujemy, wyjeżdżamy. Jeżeli jest coś więcej jeszcze, forma spotkania, dyskusja, warsztat, eksperyment polegający na jakimś wymianie, na jakiejś konfrontacji różnych rzeczy, na, na scalaniu, to ja myślę, że to, to też ludzi pociąga. Warto prezentować, ale warto również jakby no, podglądać się wzajemnie, czy też nawet współpracować, bo my tutaj z grupą akurat mamy trochę doświadczeń teatralnych i wiemy, że jak wyjeżdżamy gdzieś na inne warsztaty, to wyzwala się lepsza energia do pracy, ciekawsze pomysły, no, wiele nowych rzeczy może powstać, nie? Z takich właśnie inspirujących spotkań.
Takie spotkania mają kilka planów i kilka sensów. Jednym z nich jest to, że spotykają się ludzie, którzy pracują, którzy tworzą i w naturalny sposób widzą siebie przy pracy, widzą to, co robili, mają szansę porozmawiać i to jest, to jest najważniejsze dla mnie z tej strony barykady.
Wydaje mi się, że Zbąszyń jest bardzo do przodu, dlatego że ciągle brakuje tego typu spotkań, gdzie artyści mogliby wzajemnie siebie inspirować i w trakcie. Nie jest to taki typowy też plener artystyczny, tylko to są wydarzenia, które są w kierunku sztuki współczesnej, czyli takich i, i też nowoczesnych przejawów sztuki, bo to jest też może różnica, prawda? I e, ważna sprawa, że tu się dokonuje wymiana, ale dokonuje się też coś, co idzie dalej, bo myśmy się spotkali dzisiaj rano z tancerzami i żeśmy mieli dwie krótkie próby plus ten koncert, czyli ta wymiana jest na gorąco i ona, mi się wydaje, jakby każdego z nas wzbogaca do przodu.
Nie wspomnieliśmy nic o tym, że forma eksperymentu jest też formą edukacji i rozszerzenia kultury wśród społeczeństwa, bo to też jest jeden z najważniejszych punktów eksperymentu w celach, które, które założyliśmy i które funkcjonują na naszej stronie internetowej eksperymentu.
Tak.
Jest dokładnie opisany też ta, ta forma edukacji nie tylko społeczeństwa, młodych ludzi, ale pokazywanie i uczenie ludzi też, którzy nie mają dostępu do tego rodzaju kultury.
Ja myślę, że przez te dziewięć lat zbąszyniacy się już do tego wszystkiego tak naprawdę przyzwyczaili, bo pamiętam pierwsze opinie, to były druzgoczące czasami. A teraz już tak widzę, że spokojnie, roz-, zaczęli to, za-, zaczynają ludzie to rozumieć, że oprócz takiej tradycyjnej kultury i sztuki istnieje też nowoczesna, e, czasami zupełnie niezrozumiała, ale wydaje mi się, że, nie po-, że odbiór sztuki nie polega na tym, żeby koniecznie coś zrozumieć, ale żeby coś odczuć, cokolwiek.
Chciałem jakby trochę też czasu poświęcić i, i uwagi temu, czemu już nie da się przypisać znaczeń takich konkretnych, czyli takiemu złomowi szklanemu z fragmentami e, jeszcze jakiejś twarzy, jakichś rysunków, e, jakichś tam detali.
Nie miała mnie tutaj być i jakoś tak w ostatniej chwili dostałam to zaproszenie. Niewiele czasu miałam na to, żeby zadziałać. W sumie prawie dwa tygodnie tylko. Zrobiłam dwanaście rysunków w tym czasie, dzisiaj sześć prezentuję, bo tyle wybrałam tu do przestrzeni.
Człowiek do galerii przychodzi i widzi pewien stereotyp sztuki, sztukę podaną w sposób, nazwijmy to już klasyczny, i wtedy nawet te wszystkie aha w galerii sztuki, to one są bardzo naciągane, ale o kurcze, na ulicy to nie jest naciągane, to jest autentyczne. O rany, co to, co to, zaraz, chwilę, co on chce? Bo to jest warsztat. Ja przygotowałem tylko te kolorowe pieluchy, pracowicie je ufarbowałem w domu w Warszawie, przywiozłem tutaj, pozawieszałem, ale teraz każdy może wybrać sobie kolejną i zdecydować, jaki będzie na niej symbol tej energii sztuki.